Mam przyjemność zaprezentować Państwu przestronne, słoneczne mieszkanie z dużym tarasem. Zapraszam. Nowoczesne osiedle w gdańskiej dzielnicy Kiełpinek. Tutaj na sprzedaż znajduje się słoneczne, trzypokojowe mieszkanie o powierzchni sześćdziesięciu metrów kwadratowych na ostatnim piętrze nowoczesnego budynku z windą. Nieruchomość składa się z przytulnego salonu z aneksem kuchennym i wyjściem na duży taras, dwóch sypialni, stylowo wykończonej łazienki z ogrzewaniem podłogowym oraz pomieszczenia gospodarczego z pralką i suszarką. Całość wykończona wysokiej klasy materiałami. W pokojach drewniana dębowa podłoga, w kuchni znajdziemy wykonane przez stolarza zabudowę oraz wyspę z granitowym blatem. Do mieszkania przynależy także szerokie miejsce w hali garażowej oraz komórka lokatorska. Mieszkanie zostało zaprojektowane w sposób bardzo przemyślany, dzięki czemu można się tu poczuć naprawdę komfortowo. Zapraszam na prezentację. Ewa Zielińska, Dom and House.